Trwają wakacje, niemniej jednak telewizje przygotowują już jesienne ramówki. Dużym powodzeniem wśród widzów cieszy się program Ugotowani. Ostatnio towarzyszyliśmy w przygotowaniach do odcinka bieszczadzkiego.
Będzie odcinek, który będzie już w nowej edycji jesiennej. Dokładnej daty jeszcze nie znamy, ale proszę oczekiwać nas właśnie w nowej ramówce TVN-owskiej.
Dużo jest takich chętnych, którzy chcą wziąć udział w programie?
Zazwyczaj kilkaset, kilkaset, kilkadziesiąt. My z tej grupy musimy wydobyć około 20, 21, 22 fajnych osób, które zdecydują się z nami spotkać na castingu, no i które odwiedzamy w domu.
Mhm. A te odcinki są bardzo fajne, każdy wnosi coś innego. A co jest najważniejsze, gotowanie czy dobra zabawa?
Dobra zabawa, liczy się przede wszystkim osobowość. Gotowanie jest ważne, bo chcemy pokazać ciekawe potrawy, potrawy regionalne związane z danym regionem, natomiast najważniejsza jest fajna osoba, która też potrafi ciekawie zaprezentować siebie i przez to też region, w którym mieszka. Więc gotowanie owszem, ale ważniejsza jest dobra zabawa i osobowość bohatera.
A jesteś w stanie zaskoczyć widzów swoimi potrawami?
Oj, potrawami ich zaskoczę, ja cię solę, no na pewno. No nie, ja to biorę na fan, na zabawę. Zresztą pani, która ze mną rozmawiała, się przyznałam, że tak z gotowaniem to tak średnio, nie? No i mówiła, że zabawa, dobry fan, a to ja lubię. Zgłoszenie do programu z tego względu, że no gdzieś tam prowadzę swoją własną działalność i na tą właśnie ala rozrywkę, ala zabawę, tak jest, to planuję wziąć uczestników do mojego studia, do Hot Body i trochę poćwiczyć ich, trochę przeorać. Jak pojedli, to będą teraz spalać tkankę tłuszczową.
Co będą tłuste potrawy, że będzie wymagane, nie wiem, bieganie na bieżni potem?
I jeszcze nie wiem, co będzie tak de facto. Zobaczymy. Wszystko wyjdzie w praniu. Na razie jest na spontanie wszystko. <laughs> To też. <laughs>
Okej.